Dzień dobry, jak widzicie, dzisiaj ładuję baterię. Posiłek regeneracyjny w N11, w miejscu, w którym przyjmuję, jest piękna kawiarenka, można sobie przysiąść, napić się kawki. A przy tej kawce dzisiaj trochę może żartobliwie, trochę luźno, ale co dla jednych zabawne, dla innych wcale nie jest powodem do radości. Chciałbym Wam opowiedzieć o tak zwanych czerwonych flagach albo takich podejrzeniach, jak wyłapać słabego terapeutę i jak generalnie unikać niektórych ludzi, bo pewni ludzie epatują i emanują różnymi komunikatami, które mówią: nie przychodź do mnie, bo ja na pewno Ci nie pomogę. Ale jeżeli nie do końca się znacie na zdrowiu i w zasadzie to jest wasza pierwsza konfrontacja z jakimś terapeutą, a niekoniecznie tylko fizjoterapeutą, to może być trener, to może być jakiś inny specjalista zdrowia, to warto się czasem posłużyć tą wiedzą, z którą do Was teraz przychodzę. Kim ja takim jestem do końca, żeby się tak wymądrzać i krytykować innych? De facto ja nie będę tutaj nikogo krytykował, nikogo oczywiście z nazwiska imienia tutaj nie będę wyciągał. No ale chcąc, nie chcąc, jestem w tej branży już 16 lat bodajże i zjadłem zęby de facto na zagadnieniach fizjoterapeutycznych. A z drugiej strony, oprócz tego, że zjadłem zęby, to rozmawiałem z dziesiątkami tysięcy osób, które bardzo często opowiadały mi o swoich relacjach, świadectwach, więc to trochę takie ktoś wiedział i powiedział, trochę zasłyszane anegdoty, ale niestety te wszystkie anegdoty są oparte w życiu codziennym i takie historie się zdarzają. Dlatego jak rozpoznać nie do końca kompetentnego i nie do końca sprawdzonego terapeutę, który może mieć świetne opinie, masę certyfikatów, no ale tu się zaczyna ale. I tu taki pierwszy punkt, i tu można by bardzo zabawnie powiedzieć, i to taki terapeuta z grupy, kto to panu tak I generalnie bardzo często, kiedy udajemy się na wizyty lekarskie, albo udajemy się do jakiegoś terapeuty i opowiadamy, co było u nas robione poprzednio, jakie formy leczenia, jakie formy terapii były podejmowane, to nagle od drugiej osoby możecie usłyszeć: ha, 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 po co to było robić, to jakiś idiotyzm, jakiś kretyn w ogóle ci to mówił. Generalnie, słuchajcie, po pierwsze, savoir vivre i dobre wychowanie nie powinno generalnie pozwalać wam na taką otwartą krytykę drugiej osoby, często w ogóle nie popartej argumentem i de facto na krytykę, gdzie druga osoba nie może w ogóle podjąć jakiegoś kontrargumentu, bo jej zwyczajnie przy was nie ma. Z drugiej strony to się nazywa etyka zawodowa i generalnie nawet jeżeli wiem, że mój kolega, koleżanka po fachu zrobiła coś nie do końca dobrze, to jako osoba z klasą i osoba, która faktycznie chce drugiej osobie pomóc, powinienem powiedzieć: słuchaj, żadna praca nie idzie na marne, to może było nie do końca zrobione tak jak trzeba, ale możemy dodać do tego to, to i tamto.
I wtedy ten ton zupełnie inaczej wygląda zupełnie inaczej. A pamiętaj, że leczenie człowieka to nie tylko dobrze dobrany protokół działania, ale też pewne wsparcie psychiczne. I teraz jeżeli ja usłyszę od swojego nowego terapeuty, że wszystko, co do tej pory robiłem źle, wszystko, co do tej pory mi sabotowało i psuło zdrowie, to ja się podłamuję troszeczkę. Ale też równocześnie mogę stracić zaufanie do tamtej osoby, bo skoro wszyscy inni robili wszystko źle, to jaką miałem gwarancję, że ten gość albo ta kobieta robi to wszystko dobrze? Więc uważajcie na nadmierne krytykanstwo ze strony własnych terapeutów, bo to nie do końca dobrze o nich świadczy, a pewno nie świadczy dobrze o ich manierach. Sprawa numer dwa, taka bardzo istotna też moim zdaniem, to <laughs> pierwsze pytanie, które pada na wizycie, jeżeli trafiasz do specjalisty, co panią albo co pana boli? No i nagle mówię, boli mnie nadgarstek. Aha, no to zapraszam, działamy z nadgarstkiem. Bardzo złe podejście i pamiętaj, że sam ból jest bardzo często czymś rzutowanym, sam ból jest często czymś nawet wyimaginowanym albo gdzieś projektowanym z jednej części ciała na inną część ciała. Najprostszy przykład. Mogę cierpieć na zespół cieśni kanału nadgarstka, który nie ma nic wspólnego z nadgarstkiem, a ma bardzo dużo wspólnego na przykład z zaciśniętym splotem barkowym. Podrażnienie nerwu jest na tym poziomie, ale w moim mózgu jest projektowany ból w tej części, bo neurony, które wychodzą z nadgarstka, kierując się przez górny otwór klatki piersiowej, trafiają do mózgu. Nie ma znaczenia, czy podrażnisz te neurony w punkcie nadgarstka, łokcia, czy chociażby samego barku, albo nawet szyi. Nie możesz do końca pracować z bólem. I bardzo często słyszę od pacjentów, ale też znam całą masę takich terapeutów, którzy robią jakiś zabieg, pytają, co boli pana teraz mniej czy bardziej? No mniej, ale jeszcze trochę mnie boli. Okej, zrobi coś kolejnego, a teraz pana boli czy nie boli? A teraz spadł ten ból czy nie spadł? Pamiętaj, twoim zadaniem, jeżeli jesteś pacjentem, nie jest zwalczanie bólu, tylko zwalczanie przyczyny tego bólu, a to dwie różne sprawy. Więc nigdy terapia nie powinna być koncertem życzeń i ty nie powinieneś dyktować terapeucie warunków, z którymi działa. Jeżeli przychodzisz do profesjonalisty, profesjonalista bierze cię w swoje ręce, profesjonalista ciągnie cię za język i pyta, o co chce usłyszeć, a nie chce słuchać twoich całych takich wielkich wywodów. To czasem może ci się wydawać na pierwszy rzut oka i ucha trochę bezczelne, ale z drugiej strony czujesz, że ta osoba zna się na swoim fachu i nie potrzebuje wskazówek od ciebie. No bo skoro ty przychodzisz do kogoś po pomoc, to dlaczego ty masz tłumaczyć tej osobie, co zrobić? To specjalista powinien wiedzieć, jak funkcjonować. Pyszna kanapeczka i gluten, jakby ktoś pytał, możecie mnie potępić w komentarzu. Mi gluten jakoś bardzo nie szkodzi. Ale słuchajcie, trzeci taki mój postulat. Przychodzisz do terapeuty, do trenera i cała praca rozpoczyna się bez żadnego badania, bez żadnych testów. Boli cię kolano, bo masz problem z kucaniem, kładź się na kozetkę, znam 14 wspaniałych technik i 5 świetnych ćwiczeń, które zadam ci do domu. Jeżeli ktoś cię w ogóle nie bada, to jaki pakiet danych zebrał, żeby Postarać się chociażby dociec do tego, co się z tobą dzieje. Znowu tutaj wracam do poprzedniego postulatu, tego tak zwanego koncertu życzeń. Mam życzenie, żebyś pomasował mi kolano. To nie jest do końca dobra terapia, to jest spełnianie życzeń, to jest koncert życzeń, tak jak powiedziałem. Dobry terapeuta zbiera po pierwsze dobry wywiad, podpiera się badaniami, ale przede wszystkim postara się wyciągać wnioski na zasadzie palpacji, testów przesiewowych, testów screeningowych, testów oporowych. Bardzo wiele osób ma bardzo wiele metod i nie jest tutaj powiedziane, że choćby metoda, tylko jakieś badanie ortopedyczne jest dobre, a badanie biorezonansem jest złe, ale generalnie jeżeli jestem fachowcem, to muszę się wspierać o jakieś metody badania, staram się kogoś zbadać, to jest pierwsza rzecz, przetestowuję coś, dalej wdrażam swoje postępowanie i testuję ponownie, żeby określić, czy moje postępowanie wywarło jakiś skutek. Jeżeli ja niczego nie zbadam, to jakim cudem chcę określić progres danej osoby? No, mogę ją oczywiście jak szaman oczarować i zapytać, czy boli bardziej, czy mniej, ale to nie jest dobra terapia. Czwarta grupa terapeutów, z którymi o których często słyszę de facto, ja ich nazywam tak przenośni bóstwo zdrowia. Osoba, która da ci zdrowie. I bardzo często, kiedy trafiacie do takiego terapeuty, może trochę narcyza, to usłyszycie tak. Ok, jesteś biegaczem albo jesteś pływakiem, nie rób teraz nic, zostaw wszystkie swoje działania, nie biegaj, nie pływaj, leż na kanapie, przychodź tylko do mnie regularnie 3 razy w tygodniu na terapię, ja dam ci zdrowie, ja wyleczę cię w 100% i wtedy jak cię wyleczę w 100%, to ty wrócisz z nową siłą, z nową energią do swoich czynności i po prostu świat będzie naprawiony od nowa. Moi drodzy, nie ma bóstw zdrowia i pamiętaj, że jeżeli dążysz do tego, żeby być dobrym biegaczem, a kontuzja uniemożliwia ci bieganie, to każdy dzień, nawet rehabilitacji i ćwiczeń, które abstrahują od biegania, oddracza cię od twojego celu, jakim jest bieganie. Jeżeli chcesz dobrze robić przysiady, musisz robić przysiady. Jeżeli chcesz dobrze biegać, musisz biegać. Jeżeli chcesz dobrze pływać, musisz pływać i odpoczynek ci w tym nie pomoże. Zadaniem terapeuty jest wspierać cię w twoich zadaniach, a nie nakazywać ci, co ci wolno albo co ci nie wolno, bo to jest kwestia twojego postępowania. Terapeuta może ci doradzić, może ci zasugerować, że to nie jest do końca dobre, ale rzucenie wszystkiego i powierzenie swojego zdrowia tylko i wyłącznie ręką czyimś albo jakimś danym na ćwiczeniom i tak dalej, nie jest dobrym pomysłem. Pamiętaj, słowo odpoczynek ma bardzo wiele synonimów i tak naprawdę odpoczynek z punktu widzenia mądrego fizjoterapeuty to nie jest leżenie kołami do góry. Odpoczynek to zmiana wzorców ruchowych i tak naprawdę mogę biegać cały czas, zmieniając napięcie poszczególnych mięśni, zmieniając układ swojego ciała i wtedy pewne grupy mięśniowe, które były przepracowywane, odpoczywają, ale w sensie stricte cały mój organizm dalej biega i dalej funkcjonuje, więc odpoczynek i bierne działanie nigdy nie doprowadzi cię do celu.
Piąta grupa terapeutów to tak zwani wróżowie i jasnowidze. To są osoby, które bardzo często już na pierwszej wizycie nakreślą Ci dokładny protokół postępowania i będą w stanie Ci powiedzieć, że za 3 tygodnie będziesz robić to, za 7 tygodni będziesz robić tamto, a za 15 tygodni w ogóle będzie zupełnie inaczej. I tutaj też trochę psztyczek często w nos niektórych tylko na szczęście lekarzy, którzy bardzo często jak trafiasz do niego z jakąś kontuzją, to mówi tak: operacja za 2 miesiące, albo inaczej za pół roku, albo za 5 lat będziesz kaleką, będziesz jeździć na wózku. Albo za 10 lat, jak teraz czegoś tam nie zrobisz, się nie zoperujesz, albo nie weźmiesz tych zastrzyków, to będziesz mieć sparaliżowaną nogę. Ja zabawnie odpowiadam takim wszystkim pacjentom, że jeżeli tak dobrze ta osoba nakreśla rzeczywistość i w zasadzie przyszłość, niech ci poda wyniki kolejnego losowania w Totolotka, bo przecież jest tak nieomylna, że na pewno powie ci, jak wygrać kolejne 100 milionów złotych w następnym losowaniu, w następnej kumulacji. Dlatego nie wierz takim rokowaniom, bo przyszłość jest nieprzewidywalna i jest tak naprawdę tyle składowych, które wpływają na twoje postępowanie, że bardzo ciężko powiedzieć, co cię czeka za jakiś czas. Rokowanie to jedno, ale takie realistyczne podejście to drugie. I tutaj uwaga na jedną grupę terapeutów, terapeutów uczonych, wyedukowanych tylko w jakiejś jednej metodzie. Jest bardzo wielu metod postępowania, choćby pracy z tkankami miękkimi, jakiejś integracji strukturalnej i tak dalej, gdzie nieważne, czy do ciebie trafia pacjent z bólem zębów, czy bólem kostki, czy bólem brzucha, robisz 10 kolejnych zabiegów, na pierwszym zabiegu masujesz ręce, na drugim nogi, na czwartym brzuch, na ósmym stawy skroniowo-żuchwowe, na dziewiątym uczysz oddychać i taka sztampa powoduje, że wszyscy są cudownie naprawieni. Jeżeli jest gotowy protokół i gotowa sztampa, oznacza to, że ona będzie skuteczna mniej więcej w 50% przypadków. Jak dobrze pójdzie, to 60% to już by był cud. Generalnie terapia powinna być zindywidualizowana i terapia powinna być nastawiona pod ciebie, a nie pod metodę i ty nie masz być naciągany do metody, to metoda ma być naciągana dla ciebie. Dlatego dobry terapeuta zna wiele metod i wie, którą metodę zastosować w danym momencie dla twojego stanu, dla twojego przypadku. A co będzie w przyszłości? Pokazują kolejne zabiegi i pokazują kolejne tygodnie pracy. Kolejna grupa terapeutów to tak zwani gorliwi wyznawcy i dogmatyści, tak można by o takich ludziach powiedzieć. To są osoby zafiksowane na jedną metodę. Ja nie mówię, że metody są złe, bo generalnie metody to coś, co jakaś bardzo dobra, otwarta i mądra głowa stworzyła, jakiś sposób pracy, potem postanowiła się tym sposobem pracy podzielić z innymi, bo była znakomita ta metoda. Ale pamiętaj, że każda metoda ma swoje wady i zalety. Na każdą metodę przypada kontrmetoda i tutaj bardzo często takie, można powiedzieć, wyznania terapeutów. Jedni mówią tylko rozciągaj i ci, co wzmacniają, to debile. Ci od wzmacniania znowu mówią, że ci od rozciągania to jakieś miękkie ameby i to jest w ogóle totalnie bez sensu się tylko rozciągać, a w ogóle nie wzmacniać. Pamiętaj, to jaką metodę trzeba dobrać zależy od twojego przypadku, od twojej konstytucji ciała, napięcia odpowiednich tkanek, od tego jak oddychasz, jakie jest twoje nastawienie emocjonalne i tak dalej. Jeżeli ktoś na siłę będzie starał ci się wpierać, że twoje problemy z kolanem to tylko zły sposób oddychania, albo twój kręgosłup to tylko problem twojego pH krwi i tak dalej, to musisz być znowu delikatnie ostrożnym, ostrożną. Daj szansę takiej osobie, jeżeli jakąś metodą się posługuje, ale musisz być świadoma, świadomy, że jedno podejście do wszystkich nie zawsze zdaje egzamin, nie zawsze jest takie pomocne. Więc generalnie, znowu powtarzam to samo, dobry fachowiec to osoba, która posiada bardzo wiele narzędzi i aplikuje narzędzia adekwatnie do potrzeb, a nie potrzebę adekwatnie do narzędzia. Jest takie mądre powiedzenie, że jeżeli masz w ręku młotek, to wszystko wokół wydaje ci się być gwoździem i wszędzie byś chciała te gwoździe wbijać i wbijać, ale czasem potrzeba piły, a czasem po prostu potrzeba miarki albo zdrowego rozsądku. Więc pamiętaj, nie wierz ślepo każdej jednej metodzie, mimo tego, że ona będzie miała ogromne podłoże marketingowe, będzie miała ogromną ilość potwierdzonych przypadków, będzie miała podparcie w badaniach naukowych. Nie do końca każda metoda musi służyć właśnie tobie, bo ty możesz być osobą z totalnie innego świata, której ta metoda akurat nie będzie służyła. Kolejny temat, tak zwani klepacze. Jeżeli cierpisz na przewlekły problem bólowy i twój kłopot trwa już od tygodni albo od lat, to nie ma takiego znakomitego terapeuty manualnego czy takiego znakomitego terapeuty, masażysty, który swoimi dłońmi i samym masażem wyciągnie cię z problemów. Pamiętaj, że twoje boleści i twoje zmiany zwyrodnieniowe bardzo determinują mocno sposób, w jaki wykonujesz ruchy. Mało tego, bardzo mocno determinują sposób, w jaki nawet czujesz te ruchy. I generalnie każda terapia, która dotyczy układu ruchu, musi być wsparta, jak sama nazwa wskazuje, ruchem. Co prawda masaż adresuje tkanki, które podlegają pod ten układ ruchu, pozwala te tkanki dokrwić, odżywić, rozciągnąć, ale nie ma takiego masażu, który podniósłby napięcie mięśniowe. Nie ma takiego masażu, który trwale zreedukowałby w sposób, w jaki czujesz swój ruch i jaki wykonujesz ruchy. Dlatego sama terapia manualna i masaż to oczywiście znakomite metody, ale metody pomocnicze, które muszą iść w parze z reedukacją, z rehabilitacją i z jakąś formą ruchu bądź jakąś formą treningu. Nie ma takiej osoby, która własnymi dłońmi da Ci w 100% zdrowie. Pamiętaj, zdrowie to sposób Twojego funkcjonowania na co dzień, Twoje nawyki. I ktoś manualnie nie jest w stanie tych nawyków zmienić w 100%. Więc jeżeli Twój problem trwa bardzo krótko, może będziesz mieć takie wielkie szczęście, że dany terapeuta Cię wyklika, wymasuje, wyrozciąga i poczujesz się o niebo lepiej. Zdarzają się takie przykłady i takie przypadki. Ale jeżeli Twój problem jest już zakorzeniony w takim okresie miesięcy albo lat, to na pewno taki problem będzie wymagał sporego wkładu energii od Ciebie, ale pamiętaj zawsze, że dobra terapia to efekt synergii. W terapii mówimy o tym, że 2 i 2 to 5, a nie 4. Bo jeżeli dodasz i połączysz ze sobą kilka metod, to Twój organizm wyciąga to, co najlepsze z każdej tej metody i dlatego warto te metody Łączyć i podchodzić do zdrowia wszechstronnie. Ostatnia taka grupa to można by powiedzieć niespełnieni lekarze i tutaj akurat taka kwestia. Bardzo często słyszę od pacjentów, że chodzili do terapeuty i fizjoterapeuta po pewnym czasie pracy, gdzie tam nie bardzo zadziałała dana metoda, mówi: idź, musisz zrobić rezonans, wróć ze mną do mnie z tym rezonansem, ja zobaczę, co tam się dzieje, albo zrób badania krwi, zrób to, zrób tamto. Pamiętaj, rezonans magnetyczny, badanie tym rezonansem, USG i takie historie to domena lekarzy, ortopedów, neurologów, neurochirurgów itd., itd., itd. To lekarz powinien posługiwać się tym rezonansem, ale de facto pamiętaj, że taki rezonans to tylko i wyłącznie badanie pomocnicze. Bardzo często słyszę o takich praktykach, że przynosisz do swojego terapeuty wynik, czyli badanie rentgenem albo rezonansem i na bazie tego, czy przepuklina jest lewoboczna, czy tam prawostronna, czy masz zniesienie lordozy, czy pogłębienie lordozy, na bazie tego obrazka i tego zdjęcia dostajesz gotowy pakiet ćwiczeń. Nie jest to na pewno dobre podejście. Trening i terapię dobieramy w oparciu o badanie podmiotowe i przedmiotowe, a nie o badania obrazkowe. Badania obrazkowe to tylko dodatkowy wątek, który ma rozszerzyć nam spektrum postrzegania Twojego przypadku. Więc oczywiście warto się badać, określać, czy w Twoim kręgosłupie nie rozwija się nowotwór, albo czy nie masz pęknięcia kręgu, co nie jest łatwe do wyłapania badaniem manualnym. Ale z drugiej strony, jeżeli masz suchą informację o tym, że cierpisz na dyskopatię albo dehydratację krążków, to nic nie wnosi do Twojej terapii i to, że zrobisz kolejny pakiet badań, wcale nie spowoduje, że dany terapeuta osiągnie jakiś przełom w terapii z Tobą. Więc do końca nie wierz w to, że zbadanie się taką czy taką metodą spowoduje, że nagle coś się wydarzy. Jest też bardzo duża grupa klientów, pacjentów, którzy na przykład do mnie piszą: Panie Marku, nie mam tego i tego badania, czy ja muszę czekać na wyniki? Pamiętaj, że proces badawczy, proces samej diagnostyki to jest udanie się na badanie i często czekasz w długiej kolejce. Dalej musisz czekać na opis i to czasem może trwać nawet miesiące. I co, ty będziesz miesiące nic nie robić, żeby się dowiedzieć, co jest tobie zepsute? Czy już chcesz podejmować próby, może nawet nie do końca udolne, ale jednak próbujesz, żeby coś w twoim ciele się poprawiało. Nie czekaj z powrotem do zdrowia, staraj się powracać do zdrowia jak najprędzej, w zasadzie w tym momencie. Nie odraczaj tego, ale znowu nie wierz ślepo w wyniki badań, bo to tylko uzupełnienie całego procesu diagnostyki. To wszystkie z tych praw, które, moi drodzy, mi przyszły do głowy, w zasadzie z tych takich przesłanek, o których słyszałem, które sam widziałem i tak dalej. Ale pamiętajcie, w zasadzie życie jest takie wielowymiarowe i tak naprawdę jak przyjdzie do Ciebie do domu hydraulik albo masz jakąś diagnostykę w swoim samochodzie przeprowadzić, to te same prawa bardzo fajnie i bardzo mocno aplikują się również do innych specjalności i to trochę zawsze tłumaczę swoim pacjentom. Jeżeli idziesz do niemiłego lekarza albo idziesz do terapeuty, który wszystko wie i nie daje ci się wypowiedzieć, nie ma w nim żadnej empatii, To czy zatrudniłbyś malarza pokojowego, który ty chcesz żółte ściany, on ci mówi, nie maluję ci na żółto, muszą być zielone. Albo mam tu pomalować krzywo, bo to mi się nie podoba, tak jak twój koncept mi się nie podoba. Pamiętaj, fachowiec jest dla ciebie. W dzisiejszych czasach, w gospodarce wolnorynkowej de facto, powinniśmy się posługiwać słowem klient, a nie słowem pacjent. Ty chcesz rościć sobie i w zasadzie jeżeli płacisz za usługi, to chcesz dobry poziom usługi, a nie chcesz jak ten biedny pacjent w kolejce czekać, jak ten biedny baranek, który gdzieś tam od pasterza ma dostać jakieś cudowne wskazówki. Więc zwróć uwagę na swoje prawa, staraj się dobierać terapeutów tak, żeby oni rezonowali z tobą, żeby ich przekonania, ich podejście do twoich dolegliwości pokrywało się z twoimi. Wtedy efekt będzie na pewno dużo lepszy, bo terapia to nie tylko podejmowane środki, ale też chęć i intencja terapeuty, żeby ci pomóc i chęć tego, żeby ta dana osoba mogła ci pomóc. Czyli jeżeli ty przychodzisz do danego lekarza, do terapeuty z pierwszą informacją, mi już nic nie pomoże, jestem w beznadziejnym stanie, to tak będzie, pamiętaj. Moi drodzy, w tym odcinku to już wszystko. Pamiętajcie, jeżeli oglądają mnie jacyś terapeuci, którzy chcieliby się rozwijać, bo usłyszeli, że część z tych moich przytyków to element ich warsztatu, zapraszam Was na swoje kursy totalnej terapii. Tam staram się uczyć ludzi, jak rzetelnie i odpowiednio badać ludzkie ciało i jak do odpowiednich wyników badań, do odpowiednich pomiarów dobierać odpowiednie sposoby postępowania z różnych szkół, z różnych metod, tak żeby wasza metoda była bardzo elastyczna, żeby była plastyczna i żeby mogła zaadresować jak najszerszą grupę odbiorców, jak najszerszą grupę klientów, bo każdy z naszych klientów potrzebuje trochę czegoś innego, a my te potrzeby musimy rozeznać sami. Samo z siebie to nam nie przyjdzie. Mało tego, pacjent nie powie nam tak naprawdę jeden do jeden, na co cierpi. Jeżeli pacjent wiedziałby, co mu dolega, to już by u was go nie było, bo sam by sobie pomógł. I tą myślą, tą refleksją ja się dzisiaj z wami żegnam. Naturalnie bardzo proszę o zostawienie lajka, komentarza, jeżeli któryś z tych moich podejrzeń, któryś z tych flag może w waszym życiu już się wydarzyła, albo może macie jakieś kontrargumenty do tego, co tutaj mówiłem. Jestem otwarty na polemikę, jestem otwarty na działanie, a z wami już się, moi drodzy, dzisiaj żegnam. Do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, Marek Purczyński.